Zipek, co ty robisz?
Jak to co? Zakuwam cię!
Czemu skuwasz mnie kajdankami?
Sprawa jest bardzo prosta, widzowie. Dzisiejszego dnia będziemy robić tortury Ernestowi. Calutki dzień.
Co? Mówiłeś, że skuwasz mnie kajdankami, bo macie dla mnie prezent.
No tak, stary, zobacz na to! Mamy tutaj nowiutką konsolę kar i tortur.
Uuu. Ej, usłyszałem tortury, przyszedłem od razu.
<laughs>
<laughs> Co robimy?
Dobra, chłopaki, to zanim wylosujecie mi tortury, to wylosujcie, jakiego koloru przycisk subskrypcji widzowie mają zostawić pod filmem.
A, to czekaj. Niebieski. O, także niebieski.
Niebieski.
Co? Jak kliknął przycisk subskrypcji, który jest czerwony, to zmieni się po tym na szary?
Ja muszę z powrotem zamienić go na tortury.
Niesamowite.
Okej.
W takim razie ja losuję pierwszą karę, jaką dostaniesz, a dokładnie torturę.
Łukasz, nie.
Tak, stary, za te wszystkie lata.
Nie rób mi tego.
Uwaga, 3, 2, 1.
Naszyjnik z ryby.
No nie!
Naszyjnik z ryby! Piotrek, szykuj naszyjnik z ryby!
Uwaga, Ernest, specjalnie dla ciebie naszyjnik z rybki.
O, ale to cuchnie!
Proszę.
Nie, Zipek, nie, no weź!
<laughs>
Proszę.
Weź!
<laughs>
No nie, proszę! O nie!
Ej, ale co? No, wylosowaliśmy ci.
Fu!
No co? Co mamy ci powiedzieć?
Ale to się...
O!
Ale ono śmierdzi.
Ona jest zgniła, czy co jest? O, fu!
<laughs> Gorsza jest ręka po tej rybie?
Eee!
No, wali strasznie.
Obrzydliwe.
Matku, uważaj, bo się urywa.
Ej, no nie!
<laughs>
To ona mi przesiąkła poza koszulkę!
Już? Tak szybko?
No, zostawcie!
Pokaż, pokaż!
No!
Chcemy zobaczyć tylko, no.
Ej, ładna jest w sumie z drugiej strony.
O, no, troszkę masz mokre.
W sumie jest git, jest git.
No przestań, kurde! To jest tak obrzydliwe!
Dobra, widzowie, teraz jest moja kolej. Ernest, jesteś gotowy na tortury?
Tak szczerze, to zupełnie nie.
Ale ja ci wylosuję coś naprawdę, naprawdę dobrego. Patrz, uwaga. Budzikowy nausznik. O!
To nie jest dobre!
No, ale nie pójdziesz spać w sumie, więc...
I tak bym nie zasnął z tym smrodem.
O, fu, no, w sumie racja. Dobra, Łukasz! Przynieś naszą tajną broń.
Dobra. Załóż to, jest dosłownie na zmianę.
Tak? Ej, stary, ale na kiedy ustawiłeś budzik?
Za minutę. Więc Ernest będzie miał challenge taki, że będzie musiał czekać minutę i nie będzie wiedział, kiedy to się włączy.
Ernest!
No.
Proszę bardzo, baw się dobrze.
Au.
Ej, Ernest.
Słyszysz cykanie?
Ej, Zipek też słyszy.
Słyszysz cykanie? Ej, patrz, on wygląda jak zegar teraz.
Aha, a słyszysz to? Czekaj. <laughs> Przepraszam, w każdej rundzie będę to robił, po prostu Ernest.
Au! Nie!
Nie mogę inaczej.
Przestań po tej rundzie.
<laughs>
<laughs> Ta ryba jest zajebista.
A, no nie!
O nie!
Co? Nie, weźcie, wyłączcie, bo to wyłączcie to.
Jakie to jest głośne!
I to tutaj!
Nie, nie, nie mogę,
No załóż to z
Ej!
nie mogę, no, ała!
powrotem! Trzymaj mu to, trzymaj!
To jest za głośne, no! Weźcie to, zdejmijcie, weźcie to, zdejmijcie!
Dawaj!
Nie, chłopaki, to jest przesada.
O! Jeżeli myślisz, że to była przesada, to zobaczysz, co będzie dalej. Zipek, wybieramy kolejny przycisk, tylko załóż mu to na uszy.
Chłopaki, ile jest tych kar? Tyle co przycisków?
Dobra, wyłączyłem, ale zostawiamy to tutaj.
Bardzo dużo.
Będzie ci cykało przynajmniej. O.
Kolejny przycisk dla Ernesta, aby wybrać mu karę. Spójrzcie na jego minę, ale zasłużył na to, mówię serio. Zamykał nas w boksach, w więzieniach. Czerwony!
Mop na głowie.
O! Mop na głowie! Mam nadzieję, że będzie mokry i brudny. Czy nie? O, Zipek!
Czyli zmieniamy moje nakrycie głowy, tak?
Nie, ja bym to dał pod...
Nie, ja myślę, że nada się, żebyś miał i jedno, i drugie.
Ej, jest taki raper, jak on się nazywa? Ten z Tymkiem.
Multi.
Multipla.
Ej, Multi to mój ulubiony raper polski, chłopaki.
O.
No to wyglądasz jak multi.
O, tak jest pięknie, no.
Nieprawda. O nie, a to nie wygląda jak Czuks?
A no wygląda trochę jak Chupa Chups.
Ej, chłopaki, ale chwila. W sumie spoko jest akurat ta kara. W sensie, to nie jest niewygodne, nie jest obrzydliwe.
A! Zapomniałem zmoczyć w wiadrze!
Nie.
O, czekałem na to, tak. To samo chciałem powiedzieć, co jest z wami, że to jest tak łatwe.
Ja pozwoliłem chłopakom wybrać, jakie chcą tortury i szczerze mówiąc, myślałem, że wybiorą trochę mniej ostre, ale z drugiej strony sam bym wymyślił dokładnie to samo, więc nawet nie będę mówił, że zrobili cokolwiek źle, dlatego że przynajmniej jest to dosyć śmieszne.
Dobra, czyli wiaderko mamy gotowe. Słuchajcie, no, to już moczymy, moczymy,
O Jezu, ale nabrało wody połowę.
Ej, Zipek, wyciśnij go chociaż.
moczymy jak leci.
Ej, proszę, wyciśnij go.
O kur... Ale ona jest zimna!
O,
Wyciśnij go, Zipek.
Ej, czy to wiadro nie jest przypadkiem po...
To jest po ogórkach chyba.
Albo po ogórkach, albo to jest... Jak się nazywa to do klejenia?
o kurde.
Silikon. W każdym razie jest octowe.
Silikon, no tak pachnie.
Czy ty wyciskasz to?
Octem. Leciutko tylko, leciutko, bo to jest takie zimne.
No proszę, nie aż tak, no. Chłopaki, bo ta ryba jeszcze ożyje na mnie, jeżeli wodę złapie.
<laughs> W sumie racja.
Ja się trochę cykam, że ona zacznie się pluskać.
Tylko, stary, wiesz, że ona nie ma
Au!
<laughs> Jak ty wiesz o tym, że to będzie jednak?
głowy. Uwaga! O tak!
O! A! Ale zimne! Pff.
O, teraz jest tak, tak wiesz.
O nie, mogliście chociaż dać czystą wodę z kranu od razu, a nie z jakiegoś wiadra.
Patrz, jak tu do tyłu idzie Ernestowi, tu.
<laughs> Ale leci.
<laughs> Patrzcie, tu to jest!
Ale mi zimno jest!
Wyciśnij! O tak!
<laughs> Spokojnie, spokojnie, Ernest.
Nie, stój, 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 spokojnie.
<laughs> To samo chciałem, naprawdę to samo.
Kolejna tortura, które by tu wybrać? Może... Jakie chcesz? O, pozwalam ci wybrać.
Zieloniutki, bo lubię stary.
Zielone! 30 kilo.
Zielone.
O, plecak z 30 kilo?
O nie. Plecak z 30 kilo noszę.
Ale on siedzi, dobra, to skoro tak, to tym razem wstajemy i będziesz stał. <laughs>
Złota ryba już na mnie. Co to jest? Co to jest?
Ej, on wygląda jak raper, bez kitu.
Aha.
<laughs>
Wow, co ty zrobiłeś, stary?
Chłopaki, nie do końca zmieściło się to do plecaka, ale to w jakiś sposób Ernest musi trzymać, bo to serio jest 30 kilo.
Co ty żeś zrobił?
Trzymaj, Ernest, trzymaj, baw się.
O kurna!
<laughs> No, to nie jest żart.
Ej, w kajdankach się nie da, bo mi się ręce napinają i nie bolą.
Ja bym to przywiązał do niego sznurem z tyłu gdzieś.
Dobra, wiesz co? Skoro tak, to on jednak może usiąść i będziesz miał to na kolanach.
Tak, tak. Dokładnie.
O!
<laughs> To jest ciężkie jak cholera, mówię wam serio.
No ile to jest? 30 kilo.
No z 30 kilo tak naprawdę, no mocne to jest. <laughs> Jak to dobrze wygląda.
Dobra, dawaj, teraz ty.
To jest piękny dzień.
Uuuu!
Zostajesz kwiatem.
Co to znaczy?
Zostajesz kwiatem? Co to znaczy?
O co chodzi? O co chodzi, Zipek?
Chwilę.
Jak to co?
Co w tym jest złego?
A zaraz zobaczysz. <laughs>
Chyba ja bym się bał.
No, ja też.
Ten odcinek z każdą torturą robi się coraz bardziej przerąbany, ponieważ po pierwsze szykowanie tego wszystkiego chwilę trwa, to mnie przygniata, to śmierdzi i szczerze mówiąc najgorsze ze wszystkiego jest to, że ta ryba namokła zimną wodą i patrzcie na moją koszulkę. Jestem cały w szlamie rybnym.
O! Ernest!
Pokaż.
O kurde, przepraszam.
Dobra, przygotowaliśmy, słuchajcie. Ernest, musisz zdjąć swoje buty. Tyle ci powiem na samym początku.
Mam do sprzedaży buty.
Proszę, wkładaj, wkładaj.
Decathlon.
No i to co, zasypujemy tutaj go. Dawaj, Łukasz.
O nie.
A tak swoją drogą, słuchaj, Ernest, bo nie wiem, czy wspomniałeś, ale trzeba subskrybować ten kanał, słuchajcie, widzowie.
O nie, ale ziemia, co?
Subskrybujcie go, pamiętajcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, żeby Ernest dostawał po dupie, albo na przykład, żebym ja dostał, albo Łukasz.
Ej, kto teraz ma mieć tortury? Piszcie w komentarzu.
Po co?
Kto wygra w komentarzach albo w ankiecie na... O! Zrobię ankietę na Instagramie, kogo torturować, więc obserwujcie też Instagrama.
Zobaczcie, ile on ma już ziemi! Wyrośnie z ciebie piękny kwiatek!
Ale nie wyrośniesz.
Odkładamy to, wstawaj!
Ale wiesz, że nie wyrośnie z niego kwiatek, jeżeli nie zrobisz tego.
A no tak, no tak, to trzeba
Ja cię trzymam,
Nie,
podlać oczywiście.
Zipek.
nie, nie, chłopaki,
Trzeba podlać
Czekaj,
proszę.
oczywiście kwiatki.
czekaj, ja się przygotuję do tego. O.
Zostaw mnie, Zipek!
A rybę podlałeś?
A przepraszam, no
No
A rybę
Boże,
przestań!
podlałeś?
zapomniałem, że ziemię!
Ała, no przestańcie, kurde!
Zapomniałem.
Bardzo dobrze to wygląda.
O nie, to przemaka, no!
Ej, to był twój pomysł.
Co było moim pomysłem?
Patrz, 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 ona też...
Ten odcinek.
Nie, no...
Czekaj, rybę, tylko raz rybę. O, dzięki, Ernest, dzięki.
A, no już, starczy,
<laughs>
Już, już, już.
no!
Nie brakowało mi jakoś tego, tak uznałem, że to jeszcze nie koniec po prostu, że to się skończy.
Chłopaki, widzowie was nienawidzą za to, wiecie o tym.
Piona, piona, ale przetrwałeś już tyle tortur,
Nie ma mowy.
Ej, ale czy to nie jest tak, że kwiaty potrzebują jeszcze świata, cię musimy wszystkie gorące lampy wokół ciebie ustawić?
naprawdę. A tak, tak.
Dokładnie, Ernest, usiądź, nie, stój.
Nawet nie wiecie, chłopaki, jaki macie wpierdziel. Ja wymyślę taki odcinek, po którym się nie pozbieracie.
Gdzie twoje dredy są?
Piękny kwiatuszku.
Oj, Erneście, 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 jak ty pięknie urośniesz.
Ej, już mnie ręka w ogóle boli, patrzcie.
Ach.
Już się wbijają te kajdanki.
Ja już zabieram to światło.
To jest samo w sobie tortura, a tego nawet nie losowaliście. Chłopaki, jakoś dziwnie się czuję.
O, nasza roślinka rośnie.
Czy ja wykiełkowałem?
Tak.
Ej, nie trzeba jej przypadkiem podlać jeszcze troszeczkę?
O, idę, idę.
Nie, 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 proszę, nie.
<laughs> Ej, nie możesz, nie możesz!
Zostaw go w spokoju. <laughs> Przepraszam, że w twarz, ale serio.
Zostaw to!
Już, już, nie, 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 nie zasługujesz na więcej, już nie będę takim chamem, już poczułem się źle akurat, Ernest.
Au!
Dobra, dobra, dobra. Które teraz też? Może chcesz kliknąć? O, masz, masz stary, masz, masz.
Nie będę sam sobie brał tortur. Nie no dobra, kusi mnie zbyt.
Pudło na głowie. Pudło na głowie!
To nie jest takie złe.
Łukasz! Pudło, o, już ma!
Czy wy to wszystko przygotowaliście wcześniej?
Tak, zdecydowanie tak.
O.
Na styk!
O, idealnie. No i tak, oprócz pudełka na głowie właśnie jeszcze dodajemy do tego.
A! Nie walcie w to! A! Przestań to A! No nie, nie walcie w to!
Ernest, jak coś, jestem w środku. <laughs> Możesz mówić do niego. Cześć Zipek, co tam?
Ernest, widzisz mnie?
Puchaj mu.
Ernest, tutaj jestem, z tej strony!
Łukasz, napluję ci w oczy.
Ale tu rybą wali w ogóle, wszędzie ręce mi walą.
Ej, właśnie!
Do środka?
Nie!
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 Ale to była tortura już straszna! <laughs> Nawet ja się przestraszyłem.
Dobra, dorysujmy mu tutaj jeszcze buzię. O, wyszedł. No dobra, to idziemy do kolejnej chyba.
Ernest, widzę, że się dobrze całkiem trzymasz, tam ziemia ci nie wychodzi. Czemu wychodzisz z ziemi?
Już mi się nie chce w tym stać.
Trochę się nie dziwię. Więc wylosujemy ci kolejne zadanie, uwaga!
Mumifikacja.
O! Ernest, zostaniesz oficjalnie mumią. Ale ta ryba śmierdzi. Ej, to nie są moje tortury! Włazisz z powrotem do tego. Albo chwila, poczekajcie. Poczekamy z tym na papier toaletowy, bo i tak oberwie. Nie będę dwa razy męczył. Chociaż z drugiej strony bronienie się rybą. Dobre, namoczona została.
Mokra mumia?
Tak.
Proszę bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Trzymaj, stary.
Au!
Ej, tylko nie zmarnujmy za dużo tego papieru, co? Tak wiesz, że tyle ile bym dzisiaj zmarnował tak po prostu, nie? Po prostu najwyżej jednego dnia.
Także w sensie na jednym posiedzeniu toalety.
Tak, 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 tak.
A nie, no to jeszcze chwilkę, to jeszcze chwilkę.
Jeszcze trochę.
Czuję, że tak, wiesz.
To dlatego tak szybko się kończy papier.
No, nawet kończy się non stop, nie?
No. Zipek zanim zaczyna, to sprawdza, czy jest czysto na początku. Nie znudziło ci się jeszcze kręcenie?
Dobra, już, już, już.
<laughs> No idealnie, mi się już znudziło też.
No to co? Mokra mumia!
Tak, po pierwsze wracamy do tego, okej.
Zapomnieliśmy o najważniejszym! A po drugie?
Aj!
Najważniejsze, jesteś mumią.
A no tak, a ja idę po wodę. A, że nie, że go oblewamy drugi raz, tylko on już jest mokrą mumią.
Nie, że go oblewamy jeszcze drugi raz.
A to mnie cieszy.
Nie, no przestańcie!
Czekaj.
Zipek, czy jesteśmy gotowi na zrobienie mokrej mumii?
Tak.
Woda jest najgorsza.
No wiem, czujemy Ernest.
O, ale to się do niego przykleja wszystko.
O nie, ale nieprzyjemne.
Daj, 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 bo on ucieka.
No i ucieknij na ulicę, niech ludzie pomyśli, że jest głupi.
<laughs> Gdzie żeś uciekł?
A, przestańcie już, no!
Ale rybę trzyma, rybę trzyma, broń się rybą!
Ja nic nie widzę!
O!
Już, koniec, koniec.
Ej, chyba męczenie kolegów jednak jest spoko strasznie.
Oj, przepraszam, O nie! O nie! Ryba uciekła. Ej, nie, ta rybka jest dobra, stary. Trzeba będzie zdjąć z niej ten papier.
Ale to jest... <laughs> Ale platfus! Jak to zdjąć teraz?
Wiecie, co jest najlepsze? To nie moja bluza, tylko Ernesta.
O nie!
Nie! Nie rób mi tego, proszę, to nie mój odcinek!
A, to prawda, przepraszam.
Poczekajcie.
Rozkręciłem się już po prostu.
Pamiętaj, musicie subskrybować kanał, jeżeli chcecie, żebym ja był na przykład torturowany.
Walnijcie w subskrypcję jak ja w to.
Przed nami już ostatnia tortura. Znaczy wiadomo, jeszcze na samym końcu Ernest będzie musiał sprzątać tu wszystko, bo zobaczcie, jak to wygląda. Masakra. Dobra, losujemy. Które? Czerwona może teraz.
O nie, one są najgorsze chyba.
Czerwone są fajne. Rajstopy z jajcem. Rajstopy z jajkiem? Co?
Co?
To...
Rajstopy z jajkiem?
Oho! Masz to!
Tak! Stary, skąd to się wzięło? Naciągaj lajkrę i włazimy z tym.
Oj, jakie to jest... O!
Ej, mamy wybić jajko do środka?
Flexi!
Nie.
Nie, mamy wrzucić jajko do środka.
Ej, czyli nawalanie go jak bateriami. Czemu ty...
Już! A nie wrzucić do... Nie, jest git.
<laughs> Myślałem, że do jednego wrzuc...
Stary, jesteś gotowy?
No.
<laughs> Oczy ważki.
Już, już, spokojnie.
<laughs> To jest dosłownie.
Spokojnie, spokojnie.
Ja z jednej, ty z drugiej.
Ej, nie, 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 weźcie!
Uwaga! Trzy, zakryj, w sensie walniemy w ciało tylko. 3, 4.
Nie, nie, nie! Au, au! Ała! Nie, kurna, chłopaki, co to są za challenge w ogóle?
Zipek! Zipek, czemu w oko? W sensie czemu w twarz w ogóle? Jak ty to zrobiłeś?
O! Fu! Fu! To leci! O fu, to jajka!
Stary, ja ci nie zrobiłem w ogóle w twarz, tylko tutaj przeleciał, a Zimek tak ci w japę ten... <laughs>
Otwierajcie mnie.
Jaki hamus najgorszy.
Ej, dobra, subskrybujcie za ten odcinek, bo to była po prostu...
Kopalnia śmiechu.
Nie wiem, no nie podobało mi się, chłopaki, aż tak.
Nie, jak to? Sam prosiłeś nas o ten odcinek, no to co teraz?
Ale myślałem, że wymyślicie trochę lepsze rzeczy, nie chcę tego.
Trzymaj, trzymaj.
Dobra, nara, idę do domu.
Ej, ale tą rybę...